W kategorii U10 na wyróżnienie zasługuje również Anna Malczyk. Zapraszamy Anię na scenę.
Celu. Kroić. No, zostaw tą dziesiątkę.
Czwarta Trzebińska Gala Lekkoatletyczna, a z nami prezes klubu KS Wiktoria Trzebinia, pani Ewa Sierka. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Kiedy 10 lat temu tworzyliście zalążki lekkiej atletyki w Trzebini, czy spodziewała się pani, że klub odniesie aż tyle sukcesów?
Jeżeli coś robi się z pasją, to zawsze odnosimy sukces.
A ilu zawodników obecnie trenuje lekką atletykę w waszym klubie?
Około 70-80 dzieciaków.
Gdzie trenujecie? Bo wiadomo, że w naszym powiecie infrastruktura lekkoatletyczna nie jest na najlepszym poziomie. Drugą sprawą jest to, że w 2021 roku przedstawiciel gminy Jarosław Okoczuk obiecał, że powstanie kompleks lekkoatletyczny. Czy doczekamy się go za naszego życia?
Obecnie trenujemy w Chrzanowie na naszej sali, plus na hali przy Zespole Szkół Ekonomiczno-Chemicznych, to w zimę. W lato trenujemy na obiektach przy Wyszyńskiego oraz rzut dyskiem trenujemy w centrum miasta na ulicy Ochronkowej. Co do infrastruktury, no gdybyśmy mieli lepsze warunki do treningu, na pewno te sukcesy byłyby większe. A czy to będzie? Nie wiem. Czas pokaże. Dopóki ja nie zobaczę na własne oczy, to nie uwierzę.
Może potrafi pani wymienić największe sukcesy młodych wychowanków Wiktorii Trzebinia?
No, w ostatnim roku było to pierwsze miejsce Mateusza Juszczaka na Mistrzostwach Polski w skoku wzwyż. No i mamy trzech zawodników w kadrze narodowej. To jest Gosia, Mateusz i Martyna.
A czy utrzymanie takiego klubu to spore koszty?
Tak.
Czy macie Państwo wsparcie od lokalnych władz bądź firm lub sponsorów?
Największe wsparcie otrzymujemy od Ministerstwa Sportu i Turystyki. Później nasze wsparcie pochodzi z naszej działalności gospodarczej. Trzecim to są sponsorzy, dopiero na czwartym miejscu jest gmina. Później powiat, no i później Urząd Marszałkowski.
W związku z dzisiejszą galą, jakie są Pani największe marzenia związane z działalnością klubu?
Ja myślę, że obiekt lekkoatletyczny to swoją drogą, a także hala taka lekkoatletyczna z bieżnią 60 metrów, skocznią w dal i skocznią wzwyż, bo w zimie nie mamy gdzie trenować niestety. Co ma oczywiście przełożenie na sezon halowy.
Pani Ewo, dziękuję za rozmowę i życzę samych sukcesów.
A dziękuję wzajemnie.
Kolejnymi wielkimi sukcesami w następnych tygodniach, miesiącach, latach. Szanowni Państwo, w tym roku tutaj na sceny Trzebińskiego Sokoła zapraszamy bardzo serdecznie Carmen Pietras, zawodniczkę klubu od 2023 roku.